Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia i dzisiaj zajmiemy się pomocami pisarskimi. Bo to nie jest tak, że jesteśmy pozostawieni sami sobie. Choć wiadomo, że wystarczyłby nam zeszyt, długopis i głowa, żeby cokolwiek zaplanować, żeby cokolwiek napisać, ale czasami można wykorzystać właśnie coś dodatkowego, coś, co pozwoli nam jakoś usystematyzować, jakoś ulepszyć ten proces planowania czy pisania. I właśnie dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kilka takich stron bądź aplikacji, które mogą być przydatne dla pisarzy przy pisaniu bądź przy planowaniu. No, niektóre nawet już po tym, jak książka wyjdzie, ale nie wyprzedzajmy, zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Zapraszam na odcinek. Zacznę może od Milanote. Tutaj gdzieś pojawi się nazwa, gdybyście byli zainteresowani. Tę aplikację już testowałam przy tworzeniu wszystkich naszych granic. Wydaje mi się, że sprawdzi się dla wszystkich, którzy właśnie lubią planować, a przy tym lubią tworzyć takie mapy myśli, notatki wizualne, ponieważ właśnie ta aplikacja pozwala na stworzenie takiego folderu, w którym możemy rozpisywać sobie pomysł, przynajmniej ja wykorzystałam tę aplikację w ten sposób, ale na pewno można by skorzystać z niej również inaczej. Natomiast dla mnie właśnie jest to dobra aplikacja do tworzenia takich map myśli, żeby mieć po prostu wszystko w jednym miejscu, żeby cały ten plan powieści był właśnie na takiej mapce. I to jest też ciekawe, bo to nie jest tylko jeden folder, ale można robić podfoldery. Ja byłam zachwycona tą aplikacją. Myślałam sobie, że wykorzystam ją przy planowaniu kolejnego projektu. Ten projekt zakłada naprawdę rozbudowany system i dwie płaszczyzny czasowe, przez co pomyślałam sobie, że taka wizualna notatka mi się przyda. Natomiast no to, co jest takim dużym minusem, to to, że aplikacja jest w pewnym momencie ograniczona. Aplikacja jest bezpłatna do momentu wykorzystania stu elementów, więc jeżeli w naszym projekcie pojawi się sto elementów, to tak naprawdę cała możliwość jakby planowania, komponowania tych map myśli zostaje ucięta, chyba że coś usuniemy, ale tak to powyżej stu musimy już zapłacić. Trzeba też powiedzieć sobie wprost, że tworzenie map myśli, tworzenie takich notatek graficznych jest oczywiście czasochłonne, dlatego ja w pewnym momencie, gdy tworzyłam wszystkie nasze granice, przeniosłam się do Worda, gdzie zapisywałam swoje pomysły, ponieważ no, schodziło mi po prostu krócej. Natomiast jest to dobre, żeby gdzieś tam zwizualizować sobie plan tej powieści, ogólnie powieść, bohaterów i tak dalej, i tak dalej. Więc ta aplikacja jest super, ale no właśnie kwestia tego ograniczenia jest dużym minusem. Pinterest. Oczywiście, aplikacja, którą zna wielu i nie odkryję Ameryki, gdy powiem, że jest niezwykle, niezwykle pomocna. W czym pomocna? Przede wszystkim w wizualizacji, czy to świata, czy to postaci, czy to motywów. Ja sama mam mnóstwo, mnóstwo folderów. Zazwyczaj do każdego projektu mam właśnie taki folder, gdzie Przechowuję jakieś właśnie rysunki albo zdjęcia, ilustracje, gdzie właśnie one przedstawiają mi świat, w którym się znajduję, jakby wprowadzają mnie w ten klimat, albo właśnie dodaję tam zdjęcia różnych aktorów i zastanawiam się, jak mógłby wyglądać dany bohater. To jest też ciekawe, ponieważ na Pinterestie nie tylko możecie tworzyć jakby taki folder główny, gdzie tam właśnie przechowujecie wszystkie swoje piny, ale możecie również w tym folderze głównym tworzyć inne foldery, na przykład folder specjalnie stworzony dla danej postaci. Ja tak testowałam e, bodajże Pośród mgieł Szkocji, więc da się, bardzo ciekawie to wyszło i to też pozwoli na takie uporządkowanie w tych pinach, powiedzmy, powiedziałabym w notatkach, ale niekoniecznie tam można coś notować, w tym sensie, że raczej posługujemy się obrazkami, ilustracjami, zdjęciami, więc dzięki takim właśnie podfolderom możemy też w jakiś sposób uporządkować te nasze myśli, żeby nie szukać, po prostu przewijać cały czas, gdy szukamy jakiegoś zdjęcia, ale mieć to również w takich podfolderach. Więc ja polecam. Z Pinteresta no, korzystam już naprawdę od kilku lat. A teraz Canva, moja największa miłość, jeżeli chodzi o aplikację. E, możecie korzystać z niej zarówno na komputerze, jak i na telefonie. Ja wykorzystuję ją nie tylko jako pisarz, ale również jako osoba, która zajmuje się na przykład właśnie mediami społecznościowymi, albo jako osoba, która przygotowuje materiały dla uczniów do szkoły. No, w skrócie to po prostu obowiązkowa aplikacja dla wszystkich. I tutaj jedna kwestia. Oczywiście ta aplikacja może być płatna, natomiast y, mamy taką podstawową bazę i ta podstawowa baza jest naprawdę wielka, więc nie trzeba wykorzystywać tutaj tej płatnej wersji, żeby naprawdę stworzyć coś ciekawego. I ja już od kilku lat naprawdę y, opieram się na tej bazowej wersji i jest dobrze. Jeśli natomiast chodzi o pisarzy, to polecam Canvę przede wszystkim do tworzenia moodboardów, czyli takich tablic, gdzie przedstawiamy właśnie klimat powieści, bohaterów e, i to jest bardzo ciekawe, żeby też zaprezentować swoją powieść właśnie w kilku obrazkach. Jest to trudne, ale bardzo, bardzo ciekawe i pozwala tak naprawdę skupić się na tym, co jest najważniejsze w tej powieści, co chcemy zaakcentować. Natomiast, tak jak mówiłam na początku, może przysłużyć ta aplikacja również takim celom promocyjnym, ponieważ naprawdę pomaga przy tworzeniu takich grafik e, właśnie na media społecznościowe, czy to na Facebooka, czy na Instagrama. Macie tam dostępne różne rodzaje dokumentów, czyli na przykład możecie wpisać sobie miniatura YouTube i wyskakują Wam propozycje, albo post na Instagram, albo właśnie stories na Instagram, czy post na Facebooku, więc macie dostosowane też rozmiary pod to. Canva naprawdę wyciąga do nas dłoń i daje nam mnóstwo elementów, z których możemy stworzyć coś naprawdę super. Teraz coś, co związane jest po części z czasem, z nauką systematyczności i koncentracji po części.
Tu chciałabym Wam zaproponować dwie aplikacje, czyli Pomodoro lub Forest. Z Pomodoro ja korzystałam na komputerze, natomiast z Foresta korzystam na telefonie. Przede wszystkim służą mi one właśnie do odliczania minut. Oczywiście można by tutaj wykorzystać po prostu minutnik, natomiast Forest daje nam taką motywację w sensie zasadzenia drzewka, zrobienia swojego ogrodu. Z drugiej strony mamy Pomodoro, czyli taką technikę najlepszą nie tylko do uczenia się, ale również do pisania. W Pomodoro na przykład działa to w ten sposób, że ustawiamy, a właściwie odgórnie mamy narzucone dwadzieścia pięć minut i pięć minut przerwy. To działa w czterech takich cyklach, czyli mamy dwadzieścia pięć, pięć, dwadzieścia pięć, pięć i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób później jest chyba dłuższa piętnastominutowa przerwa, ale dzięki temu koncentrujemy się na zadaniu przez te dwadzieścia pięć minut, a przez pięć odpoczywamy. Jeżeli chodzi o Forest, natomiast to tam możemy na spokojnie sobie wybrać ilość minut, w których będziemy pisać, uczyć się, co tam chcecie, planować na przykład. I przez ten czas rośnie nam drzewko czy jakiś krzaczek i nie możemy dotykać wtedy telefonu. E, więc jest to też takie właśnie dobre, żeby nie skupiać się na przykład na przeglądaniu Instagrama czy YouTube'a, a po prostu pisać czy planować, ogólnie zająć się książką. Jeżeli nigdy nie byliście na pisarskim live'ie, na pisarskiej grupie wsparcia, a odbywają się co piątek o godzinie osiemnastej, zapraszam Was tam, ponieważ właśnie tam pracujemy w sprintach, więc mamy piętnaście, dziesięć i pięć minut, czasami dodatkowe sprinty i w ciągu tych minut pracujemy nad swoimi powieściami. Jest to naprawdę dobre, ponieważ pozwala nam skoncentrować się właśnie wyłącznie na pracy. Mamy konkretne minuty przeznaczone na to i wtedy tym się zajmujemy. Kolejna aplikacja, a właściwie strona, bo aplikacji na telefon nie ma, nad czym ubolewam, to strona NaNoWriMo. Jeżeli kojarzycie NaNoWriMo, czyli to wyzwanie pisarskie, które odbywa się w listopadzie, na pewno znacie stronę internetową. Ja przedstawiam teraz pokrótce, ponieważ interfejsem zajmowałam się tutaj, tutaj też pokazywałam, jak założyć projekt, więc wszystko znajdziecie, takie szczegółowe informacje właśnie w tym filmie. Natomiast teraz chciałabym Wam przedstawić, dlaczego w ogóle polecam tę stronę i dlaczego też warto tutaj zaznaczyć to, że nie jest ona tylko stworzona pod Nano. Można zatem stworzyć projekt. O tym, o stworzeniu ogólnie projektu mówiłam również w tym filmie, do którego już Was odniosłam. E, więc w momencie, kiedy tworzymy projekt, możemy tam określić, czy chcemy stworzyć projekt pod Nano, czy w ogóle poza Nano i wtedy wyznaczamy sami sobie konkretne daty, od kiedy do kiedy chcemy pisać i ile słów chcemy napisać w tym czasie. Dzięki temu przyglądamy się tak naprawdę swojemu procesowi twórczemu i patrzymy, ile słów musimy napisać na przykład konkretnego dnia, żeby osiągnąć swój cel. W ten sposób mamy taką zewnętrzną motywację. Jeżeli kogoś motywują jeszcze liczby, jakieś słupki, odznaki, ponieważ na tej stronie mamy taką możliwość zdobywania odznak, no to oczywiście polecam tę aplikację, ponieważ jest bardzo, bardzo dobra. Ja jestem takim typem człowieka zorganizowanego, więc dla mnie to się sprawdza. Więc jeśli lubicie systematyczność, zorganizowanie i stawianie sobie konkretnych celów, no to ta aplikacja jest idealna, bo ma mnóstwo takich bajerów. Artbreeder. To jest aplikacja, która święciła triumfy niedawno i wszędzie tak naprawdę widziałam właśnie zdjęcia Postaci z tej aplikacji, ponieważ ona służy właśnie tworzeniu postaci. Mówiłam o tym już przy okazji Pinteresta, natomiast tam po prostu zapisuje się zdjęcia i tych zdjęć nie da się modyfikować. Dlatego jeżeli na przykład dana postać wygląda jak nasz bohater, ale ma na przykład zielone oczy, a nasz bohater ma brązowe, no to musimy jakoś, wiecie, machnąć na to ręką i iść dalej. Natomiast właśnie ta aplikacja, ja akurat korzystałam z niej wyłącznie na komputerze, po prostu wpiszcie w internet i powinna Wam wyskoczyć ta strona. Ta aplikacja ma taką bazę zdjęć, rysunków, ilustracji, z których możemy czerpać i je modyfikować. Gdy już wybierzemy konkretne zdjęcie, jesteśmy w stanie je pozmieniać i to pozmieniać na wielu, wielu aspektach. Od koloru włosów, po na przykład jak wygląda szczęka, czy jest szeroka, czy jednak wąska, po to, czy postać ma okulary, jaki ma kolor włosów, czy to na przykład jakiego pochodzenia jest, jaki ma kolor skóry, więc wszystko możemy dopasować. O, i płeć oczywiście, więc jeżeli zaczynacie na przykład z postacią, z rysunkiem ogólnie kobiety, a chcecie przerobić ją na mężczyznę, jest taka możliwość. Kończąc już, chciałabym Wam zaproponować jeszcze cztery aplikacje, które e, akurat ja znalazłam na telefon. W sensie wchodzicie na Google Play, szukacie i powinny się znaleźć, nie powinno być z nimi problemu. Nie chcę ich omawiać osobno, ponieważ wszystkie są bardzo podobne. Oczywiście ten interfejs się troszeczkę różni, ale taki główny cel jest dokładnie taki sam. Jeżeli nie lubicie planować na przykład w zeszycie czy na komputerze, a lubicie mieć to wszystko w telefonie, ja nie jestem z tych, więc trudno mi to wykorzystać. W sensie wolę właśnie popisać coś na klawiaturze niż na telefonie, że mam wrażenie, że schodzi mi to o wiele dłużej. Natomiast jeżeli Wy lubicie, no to polecam te aplikacje, ponieważ one pozwalają stworzyć taką bazę pod planowanie. Macie tam możliwość określenia właśnie bohaterów, miejsca, postaci fantastycznych, różnych elementów fabularnych, to jak cały plan fabuły wygląda. Jest to naprawdę bardzo ciekawe, graficznie przystępne, więc polecam. Dla mnie się nie sprawdzi, ale może dla Was. Warto zaznaczyć, że są to aplikacje oczywiście w języku angielskim. Wydaje mi się, że chyba jedna z nich była po polsku, już nie pamiętam konkretnie, bo testowałam je kiedyś, już kiedyś, bo trochę się jakby przygotowywałam do tego odcinka. Natomiast yy, wydaje mi się, że to jest też dość prosty język angielski i nie powinno być z tym problemu. I to już wszystkie aplikacje, które Wam chciałam dzisiaj przedstawić. Jeśli znacie jeszcze jakieś, które się nie pojawiły w filmie, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Ja z chęcią je przetestuję, zobaczę, czy to dla mnie, czy też nie. W ogóle dajcie znać, czy może korzystacie z którejś z wymienionych aplikacji i czy się dla Was sprawdza, czy nie, jakie są plusy, jakie są minusy. A może znaleźliście jeszcze jakieś inne wykorzystanie do nich, o których ja nie powiedziałam, więc Zostawiam Wam sekcję komentarzy, tam możecie się podzielić swoim zdaniem. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to daje mi takiego dużego kopa, motywuje do tworzenia tych filmów, więc nie zapomnijcie o tym. Możecie również zerknąć do opisu, tam znajdziecie wszystkie moje media społecznościowe, możecie zobaczyć, jak to tam wygląda właśnie z perspektywy tego, jakich aplikacji używam, może Was jakoś zainspiruje. To tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, życzę Wam powodzenia w pisaniu, w planowaniu, w pracy nad książką, we wszystkim. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!